Każdy człowiek jest inny i na swój sposób wyjątkowy. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam jednak kilka przykładów naprawdę niezwykłych osób, które swoim unikalnym wyglądem zaszokowały cały świat. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie włączyć powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Rachel Farroch. Rachel Farroch jakiś czas temu wrzuciła do sieci materiał, w którym podczas publicznej parady naciskała, aby ludzie zaczęli zauważać problem anoreksji. Kobieta swego czasu mocno się z nim borykała, a aktualnie próbuje pomagać innym. Farroch ważyła zaledwie osiemnaście kilogramów i była na skraju śmierci, gdy opublikowała swój słynny film na YouTube. Ogłosiła się wówczas najszczuplejszą osobą na świecie. Farroch była bardzo chora, ledwo oddychała i wyglądała jak prawdziwy szkielet. Pomimo jej zaskakującego wyglądu, dziewczyna bardzo chciała żyć. Potrzebowała pieniędzy na terapię. Na szczęście dzięki jej prośbie o pomoc udało się jej zebrać ponad dwieście tysięcy dolarów. Farroch opowiedziała dziennikarzom, że wie, że jej czas się kończy i że wkrótce przegra walkę z chorobą. Gdyby nie otrzymała pomocy od obcych ludzi z całego świata, pewnie właśnie tak by było. Od tego czasu przeszła niesamowitą przemianę. Droga do powrotu do zdrowia Rachel sprawiła, że wielu z jej fanów do dziś śledzi w mediach społecznościowych jej życie i dalsze postępy. Kobieta przeszła leczenie w ośrodku w San Clemente, Kalifornia, a obecnie znajduje się pod opieką lekarzy w Portugalii. Dziewczyna niedawno udała się do Waszyngtonu, aby dołączyć do drugiego dorocznego marszu przeciwko zaburzeniom odżywiania. Farroch, która wydawała się o wiele zdrowsza i bardziej energetyczna podczas marszu, powiedziała reporterom w Los Angeles, że jest gotowa skorzystać ze swoich zasięgów na Facebooku, aby zwiększyć świadomość na temat tej choroby. Natasha Crown. Ta kobieta wydała ponad dwieście tysięcy dolarów na liczne operacje plastyczne. Wszystko dlatego, że chciała być posiadaczką największej pupy na świecie. Obecnie jednak te gigantyczne pośladki zdają się sprawiać jej wiele problemów. Natasha Crown to pochodząca ze Szwecji kobieta, która ustawiła sobie za życiowy cel, by mieć największą pupę na świecie. Niestety niedawno przyznała, że przez jej rozmiary zaczęła odczuwać spory dyskomfort, gdy tylko chciała usiąść. Dwudziestodziewięciolatka z Göteborga opisała swoje problemy w poście na Facebooku.
Natasza przesłała zdjęcia i filmy, na których widać, że nie jest ona w stanie zmieścić się na większości krzeseł i foteli. To nie pierwszy raz, kiedy gwiazda mediów społecznościowych, którą obserwują prawie dwa miliony osób, wypowiada się o swoim problemie. Natasza narzeka też, że nie jest w stanie znaleźć partnera i rozpocząć długofalowego związku. Uważa, że jej unikalny kształt ciała całkowicie przesłania jej osobowość i dodatkowo odstrasza większość mężczyzn. Dziewczyna niedawno powiedziała mediom: jestem znana z mojego wielkiego tyłka. Minęło siedem lat od mojego ostatniego związku. Ludzie dziwnie na mnie patrzą, bo mam dość ekstremalne rozmiary. Mężczyźni, z którymi się umawiam, często się mnie boją. Patrzą na mnie przez wzgląd na moją sylwetkę, a nie osobowość. Natasza powiększyła swoje pośladki pierwszy raz, będąc w wieku dwudziestu lat. Co więcej, ma w planach kolejne zabiegi. Wydała około dwustu tysięcy dolarów na liczne operacje. Kiedy Natasza zaczęła chodzić na siłownię, miała ambicje posiadania największego tyłka na świecie. Jak widać, jej marzenie się spełniło. Lamb Red. Ten chłopiec cierpi na dość poważną przypadłość. Jest on w stanie spać tylko około dwóch godzin dziennie z powodu do niedawna nieznanego problemu medycznego. Było to bardzo trudne, nie tylko dla samego chłopca, ale i dla jego rodziców. Jego matka, Shannon Lim Red, wyjaśniła: ciało mojego syna męczy się, ale umysł nie chce zasnąć. To tak jakby wciąż był na straży. To bardzo przerażające doświadczenie. Brak snu dla Lamba miał bardzo negatywny wpływ na niego samego. Chłopak nie był w stanie normalnie się bawić i się rozwijać. Nie angażował się w interakcje z innymi dziećmi. Chodził cały czas poirytowany. Nie był w stanie z nikim rozmawiać. Chronicznie zmęczony Lamb w końcu nie wytrzymał. Jego irytacja wybuchła do tego stopnia, że zaatakował on swoją matkę, zostawiając ją z podbitymi oczami. Bił wszystkich, gryzł, a nawet uderzał się sam w głowę. Wyglądało to tak, jakby tracił rozum. Nie mogliśmy nic zrobić, aby mu pomóc, wspominał ojciec Lamba, David. Rodzice chłopaka musieli się nim zajmować na zmiany. Jedna osoba pracowała, a druga się nim opiekowała. Co gorsza, musieli też dzielić czas na sen, gdyż chłopak nigdy nie dawał im odpocząć. Rodzice Lamba twierdzą, że żyli jak prawdziwe roboty. Chłopca ostatecznie udało się pomyślnie zdiagnozować. Cierpiał na malformację Arnolda i Chiarego, rzadką chorobę mózgu.
Gabi Gingras. Gabi Gingras, kiedy miała zaledwie kilka dni, zaszokowała lekarzy, kiedy to w ogóle nie zareagowała na ukłucie igły podczas pierwszego szczepienia. Ojciec Gabi, Steve Gingras, powiedział w filmie dokumentalnym poświęconym przypadkowi jego córki, że Gabi nie czuła bólu. Nie reagowała ani na ból, ani na zimno lub ciepło. I choć może wydawać się to całkiem ciekawą cechą, to nieodczuwanie bólu jest bardzo niebezpieczne, zwłaszcza jeśli mówimy tu o małym dziecku. Ból służy jako bariera i ma nas chronić przed różnymi negatywnymi doświadczeniami w życiu. Gabi, która miała pięć lat, cierpiała na bardzo nietypowy stan zwany wrodzoną niewrażliwością na ból. Związek między jej nerwami, które odczuwają ból, a świadomością samego bólu przez mózg, w jej przypadku jest nieobecny z nieznanych przyczyn. Gabi odczuwa dotyk, ciepło, wibracje i jest w stanie wyczuć ruch zupełnie jak normalny człowiek. Nie odczuwa tylko bólu. Ma ona również anhydrozę, stan, który zapobiega poceniu się. Mocno utrudnia jej to utrzymanie stałej temperatury ciała. Gabi przez całe swoje życie nie jest w stanie rozpoznać, czy się zraniła lub czy coś jej dolega. Dziewczyna zaczęła też mimowolnie zaciskać zęby i gryźć swoją skórę. Gdybym jej na to pozwalała, przegryzłaby się do kości, stwierdziła Trish Gingras, matka dziewczynki. Rodzice postanowili wyrwać jej zęby, aby nie mogła sobie zrobić więcej krzywdy. Gdy Gabi nauczyła się chodzić, zanim skończyła dwa lata, kilka razy została ranna i była hospitalizowana. Gabi złamała szczękę w wieku dwóch lat i nie zdawała sobie z tego sprawy, dopóki infekcja nie wywołała u niej silnej gorączki. Musiała być na antybiotykach przez sześć tygodni, aby pozbyć się choroby. Mamy nadzieję, że ta dzielna dziewczynka nauczy się jakoś żyć ze swoją przypadłością. Huang Chunkai. Huang Chunkai to chłopiec, który stał się znany na całym świecie jako chiński człowiek-słoń. Urodził się dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku i cierpiał na ciężką postać neurofibromatozy, która doprowadziła do powstania masywnych guzów na jego twarzy, które całkowicie zmieniły jego wygląd. Huang jest najstarszym z trójki dzieci, które urodziło się i wychowało w małym miasteczku w południowym regionie prowincji Hunan. Jego rodzina żyła w skrajnym ubóstwie.
Kiedy chłopiec miał cztery lata, jego rodzice zauważyli oznaki jego choroby. Po przewiezieniu go do szpitala została u niego zidentyfikowana nerwiakowłókniakowatość. Lekarze odradzali usuwanie guzów. Była to operacja, na którą rodzice Huanga i tak nie mogli sobie pozwolić, ponieważ obawiali się, że jest zbyt ryzykowna i może narazić życie Huanga na niebezpieczeństwo. Guzy Huanga jednak nadal rosły. Chłopiec, pomimo rozpoczęcia nauki w wieku ośmiu lat, porzucił szkołę cztery lata później, czując się wyobcowanym przez inne dzieci, które nazywały go człowiekiem słoniem. W wieku trzydziestu pięciu lat jego guz urósł do piętnastu kilogramów. Około dwa tysiące siódmego roku zwrócił na siebie uwagę ekspertów ze szpitala onkologicznego w Guangzhou, którzy postanowili spróbować mu pomóc i usunąć guz. W lipcu dwa tysiące siódmego roku jego narośl z prawej strony twarzy została wycięta, a w styczniu dwa tysiące ósmego roku usunięto kolejne cztery i pół kilograma tkanki. Trzeci zabieg usunięcia guza z lewej strony twarzy zaplanowano na koniec dwa tysiące ósmego roku. Kolejne półtora kilograma zostało usunięte z jego twarzy w dwa tysiące trzynastym roku. Huang ma obecnie czterdzieści pięć lat i wygląda znacznie lepiej. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!